Przystępujemy do następnego punktu porządku obrad w sprawie przyjęcia aktualizacji Planu Gospodarki Odpadami dla Gminy Raszyn na lata dwa tysiące dziesiąty -- dwa tysiące trzynaście z perspektywą do dwa tysiące siedemnastego roku.
Nie słuchałam. Marysia, co wtedy słyszałyśmy, słuchałyśmy, to powiedzi, powiedzieli, co tam było powiedziane.
Proszę przewodniczącego pana Sławka o opinię z komisji.
sześćdziesiąt jak nie wiadomo, co się w
Ten dokument może bardziej dotyczy bezpośrednio mieszkańców i, i tutaj też kilka takich wynotowałem sobie spraw.
Co to znaczy pokolenie?
Pozwolę sobie całą opinię przeczytać również. Komisja Rolnictwa i Ochrony Środowiska Rady Gminy Raszyn do projektu yy, Opinia Komisji Rolnictwa i Ochrony Środowiska Gminy Raszyn do projektu uchwały w sprawie przyjęcia aktualizacji planu gospodarki odpadami na terenie gminy Raszyn na lata dwa tysiące dziesiąty -- dwa tysiące trzynaście z perspektywą do roku dwa tysiące siedemnastego.
Ja to zrozumiałam, że może być coś w rodzaju kolejnej transformacji, taka jaka miała miejsce w osiemdziesiątym
Podstawą prawną wykonania planu gospodarki odpadami dla gminy Raszyn jest ustawa z dnia dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku.
osiemdziesiątym roku. To teraz znowu inna ekipa przejmie władzę.
Między innymi ta ustawa nakazuje aktualizację uchwalonych wcześniej planów co najmniej raz na cztery lata.
Będzie przełożyć władzę.
Dokument zawiera sześćdziesiąt siedem stron, piętnaście rozdziałów, dwadzieścia podrozdziałów, szeroko opisując stan aktualny i perspektywy jego poprawy w latach następnych.
Tak jak powiedzieli, że to Państwo nie zdajecie sprawy, to zamierza przejąć Schetyna.
Na dzień dzisiejszy stwierdza on między innymi
Przecież cały ten został poświęcony na Schetynę właśnie, ten plan.
w tym dokumencie stwierdza się właśnie pewne u nas tutaj braki na terenie gminy i niedociągnięcia w tym, w tym względzie.
Wszystko to agenci obcy i biały.
I pozwolę sobie tutaj przytoczyć, to, to są dane z tego dokumentu.
Obcy i biały.
Nie jest, do, nie jest dopracowany system zbierania selektywnego odpadów ulegających biodegradacji i brakuje inwentaryzacji przydomowych kompostowników.
Dziadek Jadwiga nazywał się Maciej to ojciec.
Brakuje systemu zbierania oraz y, stacji demontażu unieszkodliwiania odpadów z budowy i remontów pozwalającego na właściwe zagospodarowanie tych odpadów.
Dziadek nazywał Pierwszy. Tego Jadwiga Prawie włosy polskie.
Na niskim poziomie jest zbieranie odpadów wielkogabarytowych, to jest poziom około sześć procent.
Marysia, przeczytaj tę książkę, ja jej Przeczytaj tę książkę, to ci się wszystko wyjaśni, co się w Polsce dzieje.
Na niskim poziomie jest zbieranie odpadów niebezpiecznych występujących w strumieniu odpadów komunalnych z wyłączeniem azbestu. Tutaj akurat to chyba się we właściwy sposób odbywa na terenie naszej gminy.
Cały czas mieszają agenci obcy i biali. Cały czas.
Niewystarczający jest jeszcze świadomość ekologiczna mieszkańców, a co za tym idzie trudności w egzekwowaniu od mieszkańców wprowadzenia prawidłowej segregacji odpadów, w tym niebezpiecznych.
I my jesteśmy bezsilni wobec tego, bo oni są powiązani, jakieś takie, wiesz, takie, taka ośmiornica tego wszystkiego.
W opracowaniu znajduje się również koncepcja systemu gospodarki odpadami komunalnymi dla gminy Raszyn, w której proponowane są niezbędne działania zmierzające do poprawy sytuacji w zakresie gospodarowania odpadami, między innymi w celu uregulowania kwestii zagospodarowania wytwarzanych przez mieszkańców odpadów zakłada ona przeprowadzenie referendum poprzedzającego wprowadzenie obowiązkowej stałej opłaty za przejęcie obowiązków w zakresie gospodarowania, gospodarowania odpadami komunalnymi przez gminę.
Oni wszystko, oni my powstanie takie czy inne, jest to bardziej prestiżne Agenci, agenci. A myśmy tylko co się
Jest to tak zwana forma obligatoryjnego świadczenia pieniężnego na rzecz gminy i wtedy gmina, jakby było to w gestii gminy zbieranie wszystkich odpadów, Zawieranie umów. Reasumując, tak jak podobnie mieliśmy to spotkanie, nasze uwagi tam zostały przekazane dla pana i dla pana wójta. Również ta uchwała była, ten dokument był opiniowany przez Radę Powiatu i został jakby zatwierdzony. Komisja nasza oczywiście po zapoznaniu się z tymi dokumentami pozytywnie opiniuje zaproponowaną uchwałę, jak również cały dokument i rekomenduje Wysokiej Radzie jego przyjęcie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy pan kierownik jeszcze jest w stanie coś dodać do tej opinii komisji?
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado. Jedyne, co mogę podać tutaj i dodać do tej wypowiedzi, która była jak najbardziej wyczerpująca, to to, że Urząd Gminy, gmina będzie teraz stawiała przede wszystkim na prowadzenie selektywnego zbierania odpadów i, i kwestia właśnie wprowadzenia tego będzie prawdopodobnie ułatwiona z uwagi na fakt, że już coraz bardziej na realnych nabiera kształtu kwestia przyjęcia ustawy nowej o porządku czystości gminy, która będzie zakładała, że, że to gmina będzie właścicielem odpadów komunalnych i, i tutaj, jeżeli ta regulacja zostanie przyjęta, wprowadzona w życie na bazie tych przepisów, które już faktycznie wejdą w życie, będzie możliwe jak najbardziej usystematyzowanie tej sprawy, więc to jest taka kwestia kluczowa w tym momencie, która najprawdopodobniej zastąpi konieczność przeprowadzenia tego referendum, które de facto clue tego referendum to jest właśnie przekazanie obowiązku poszczególnych właścicieli posesji na gminę w kwestii zagospodarowania odpadów komunalnych. I jedynie właśnie to chciałem jeszcze uszczegółowić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych... Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać jeszcze głos? Proszę, Panie Sławku.
Ja może, bo pana zdanie to znam, ale nie wiem, może pana wójta bym zapytał, jakie jest zdanie na temat właśnie tego referendum ewentualnego, bo ustawa, no nie wiadomo kiedy wejdzie, no, tak naprawdę czy pan wie, że to wejdzie w tym roku i czy, czy rzeczywiście układa, ustawa zakłada obligatoryjne to przejęcie przez gminę, czy tylko fakultatywne bez konieczności robienia referendum? No właśnie, bo w tej chwili nie można przejąć tych obowiązków i zbierania tych śmieci przez gminę, nie może, musi przeprowadzić referendum. Tu pan twierdzi, że przygotowana jest ustawa, która jakby yy, ukróci to, prawda, i obligatoryjnie czy fakultatywnie? Obligatoryjnie. I wtedy rzeczywiście nie ma właściwie pyta potrzeby pytania o gminę, ale i tu jeszcze z naszej, na naszej komisji padły takie tam sugestie, żeby jak najwięcej tych punktów zbiórki tych odpadów, baterii i tak dalej na tej gmi-, w naszej gminie lokować, żeby podjąć taką akcję promocyjną właśnie, s-, s-, takie segregowanie odpadów, chociażby przez jakieś no, plakaty, bo już nie mówię o billboardach, ale jakieś rozwieszenie plakaty z dobrymi hasłami. To się widzi na terenach różnych gmin, w internecie, prawda, i tu, tu by było bardzo takie istotne. Jakieś chwytliwe hasło może, może pomóc właśnie w tym, bo, bo chyba tak jak wszyscy się zgodzimy, najistotniejszą sprawą w tym wszystkim, żebyśmy nie mi do pojemników, że tak powiem, postawili. Jeżeli ludzie nie będą mieli tej świadomości, że trzeba tamte śmieci wyrzucić, to, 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 to las będzie, będą śmieci. Więc nastawiamy na edukację, poczynając od tych najmłodszych, prawda, już w szkołach czy przedszkolach, no i nas wszystkich tutaj łącznie razem. Ja już rozmawiałem tam w Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, byłem w innej sprawie całkowicie, ale oni tam nawet chcą oddelegować pracownika, który by nam tutaj na jakieś dwie, trzy sesje, może dwa, trzy razy na sesji się pojawił, bo, bo między innymi ten program zakłada edukację też i radnych i samorządowców, także może i nam się to przyda i ja jestem gotów tutaj, że tak powiem, czy komisja nasza takich fachowców tutaj sprowadzić, którzy by chcieli nam powiedzieć parę słów.
No od radnych trzeba zacząć. No nie Ja wam powiem, w Niemczech to każdy, każdy gospodarz musi segregować.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie, dziękuję. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie przyjęcia aktualizacji planu gospodarki odpadami dla gminy Raszyn na lata dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące trzynastego z perspektywą do dwa tysiące siedemnastego roku. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt piętnaście ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Raszyn uchwala co następuje. W paragrafie pierwszym przyjmuje się aktualizację planu gospodarki odpadami dla gminy Raszyn na lata dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące trzynastego z perspektywą do dwa tysiące siedemnastego roku, stanowiącą załącznik do uchwały. W paragrafie drugim traci moc uchwała numer czterdzieści sześć łamane przez siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć łamane przez zero pięć Rady Gminy w Raszynie z dnia dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące piątego roku w sprawie uchwalenia planu gospodarki odpadami w gminie Raszyn. W paragrafie trzecim wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. W paragrafie czwartym uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Uchwała została przyjęta jednogłośnie.